Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Wash your hands so clean tonight. You can meet me on the other side. We're impatient like
Witajcie na kolejnym streamie z projektu Szczecin dwa tysiące dwadzieścia Projekt z budowania Szczecina w Minecraft. Na dzisiejszym streamie będziemy budować to. Będziemy budować komisariat policji w Szczecinie na ulicy Małopolskiej. Cel na dzisiejszego streama jest to zrobić, dokończyć ścianę frontową, zbudować dach oraz zrobić ścianę boczną. Mam nadzieję, że się to uda. Posiedzimy dzisiaj, myślę, że tak do, do, do dwudziestej pierwszej, więc powinno być dobrze. To już patrzę, jak to wy-, wygląda i nas przystępujemy do budowania.
Ok. Pierwszą rzeczą, którą zauważyłem, to jest w tym miejscu ta ściana jest zdecydowanie, znaczy tfu, te okna są zdecydowanie inne. To powinno być tak, to powinno być jedno okno. Mm, tu jeszcze to trzeba zniszczyć. Tu. Tu powinno być drugie okno. Teraz ma to sens. O.
Wake me in spring, where the sun begins.
Teraz trzeba zrobić tak samo z drugiej. Tu. I tu, o. I tak o. I teraz to jest zdecydowanie bardziej realistyczne.
Feel the earth shaking under our feet. Oh, this night is just
No, pięknie. E, teraz tak, następną rzeczą, którą byśmy się zajęli, to są te okna. Czemu to są trzy długie, potem trzy czwórki i trzy trójki. Już patrzę, jak to wygląda, sekundka. Mm. Okej, to są czwórki. E, natomiast na tym wejściu, tutaj, na tej bramie, tu e, black, czarną wełnę weźmiemy i umieścimy ją tutaj. Mm, tak, tutaj. Dalej, yy, co to jeszcze mamy? A, tędy powinna pójść wall. Tu powinna pójść rura. Tu, teraz tak by po-, poszła. Dobra. Na razie ją tak zostawię, potem ją pociągnę, pociągniemy dalej. Teraz następnym budynkiem mm, będzie, znaczy budynkiem, częścią tego. Hmm. Wiecie co, brakuje mi tutaj jednej rzeczy, schody. Mm. Granitowe sch-, schodki w tym miejscu. Tak, zdecydowanie lepiej to wygląda. Zdecydowanie bardziej realistycznie. Ja w-, y, tam jest taki spadek, jakby tutaj to jest... Y, to imituje znajdujące się w tym miejscu daszek, skos, żeby spływa, spływała woda spod okien. O! Zdecydowanie lepiej. No to już nawet nie, tu nie patrzymy jeszcze jak jest, więc tylko polecimy z tym. Ojej.
Od razu lepiej. Dobra, lecimy dalej. Tu robimy tak, potrójną. I tutaj też zrobimy potrójną. Ok, teraz chwilę, zobaczę, jak to wygląda tu w tym miejscu. Ok, to lecimy dalej. E, mianowicie tak, w tym miejscu tutaj nie robimy mm, schodków, ale w tym miejscu już tak. Ok, teraz to wygląda zdecydowanie lepiej. O tak właśnie, pięknie. Mm, teraz to by się przydało jeszcze tutaj zmienić. Jest taki właśnie efekt głębi wtedy. Mm, dobra, ładnie, ładnie, ładnie. Co ty myślisz, czy teraz lepiej chyba, co? Chyba lepiej. Mm. Drugą rzeczą, sprawą, ktoś to kompletnie zwalił z tego, co widzę. Te okna, one kompletnie tak nie wyglądają. Lecimy z naprawianiem Szcz- Szczecina. A choć mogę zrobić tak chwilę. O tak o. I postawić cegły. Dobra. Teraz potrzebuję y, green ciemnozielonej terakotki, dziękuję. Teraz tak, jak to wygląda? Sekunda. Mm, pff, kratkę mniej więcej od tych okien. Gdzieś tu się to zaczyna. Raz, dwa. Ma to jeszcze parapet pod sobą, czy będzie raz, dwa. Parapet. Mhm, jeszcze kratkę w bok. Jeszcze dwie. Krat, dwie kratki w bok. Dobra, dwie kratki w bok. E, dalej.
To jest Marcin. Marcin właśnie wygrał bitwę, ponieważ Marcin zawsze jest spokojny.
Ile tu jest kratek?
A w tej grze zwyciężają ci, którzy zachowują spokój.
jedenaście kratek.
World of Tanks, sztuka zwyciężania.
To wychodzi dwa i siedem dziesiątych kratki, to jest tak. E, to jest bez sensu, to musi być, to musi być dłuższe. To było dwanaście, jedenaście, dwanaście, dwanaście, trzynaście, piętnaście kratek teraz będziemy mieć. piętnaście na cztery to będą prawie cztery. Tak, to są, to będą poczwórne okna. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Takie coś będzie git, tak mi się przynajmniej wydaje, dobra. Nikt nie zauważy tego. Okej, tak będzie na pewno o wiele lepiej. I bardziej realistycznie, ponieważ tutaj są okna wypełnione właśnie takim zielonym czymś. E, teraz tak, tutaj bym jeszcze usunął para-, parapety w tych dwóch miejscach. Okej, jest zdecydowanie lepiej. Ym, na czacie możecie zadawać pytania odnośnie projektu i tak dalej. Będę wdzięczny bardzo. To będę, to będę miał też o czym mówić. Mm, następnie w tym miejscu, chwila, tutaj jak to, jak to się prezentuje? Takie coś, teraz to zakończyć jakby takim, nie, takim schodkiem, nie, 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 nie. Żeby on był teraz taki w drugą stronę. M-, mogę go tak postawić, czat? Mogę go tak wstawić? Mogę o tak wstawić, do-, dobra. Nieźle. A coś będzie tutaj się wymyśli jeszcze.
To i tak się do samego końca ciągnie taki pasek. Następnie piętro wyżej. Pod tym oknem jest przedziałka, ale czy ona jest... Wiesz co mi się wyda-, wiecie, co mi się wydaje, że ona nie jest z kobla. Chociaż kto wie. No dobra, z kobla nie wygląda tak, tak źle. Czy się znajduje coś na bok, bok, bokach tego? Nie, na bokach nie ma, mamy nic. Tam jest to okno. Tutaj. I nad tym oknem leci szachownica jakaś, tylko nie wiem jakaś, jakaś terakota. Jakaś szara z terakotą? Hmm. I sorry, mm, takie coś nie wygląda najlepiej, ale to jest realistyczne bardzo. Takie coś. Dobra, o i teraz będzie pięknie. Tu, tu i tu. Jest git. Ja bym jeszcze zrobił coś, żeby to nie było takie płaskie. Mm, może... Na pewno te okna potrzebują parapetów. Tak samo te. Tych teraz nie zmieszczę parapetów. Chociaż w sumie. Tak jest zdecydowanie le-, lepiej. Tak jest pięknie. Teraz tak jak w tych umieszczę parapety. Trzy. O tutaj raz, dwa, trzy. E, flag myszki. Taki totalny lag. Nie wiem, co się stało. X D? Co jest? Ty, co jest? Ej, bo ja nie klikam nic, ja nie wiem, co, co się dzieje tak kompletnie. Dobra. Już powinno być dobrze.